Dzień dobry moi drodzy, Zielarz Polska, Marta Banasiak. Moi drodzy, e, po moim ostatnim filmie na temat e, łysiejących panów, niektórych odrobinę wyobraźnia poniosła, ale to świadczy tylko o tym, że ja w tym filmie mówię prawdę. Ale tak sobie pomyślałam, moi drodzy, że ja Wam to wyjaśnię. Nie mam żadnego flipchartu, e, ale zrobiłam obrazki. Wiadomo, z facetami jak z dziećmi, trzeba im po prostu wszystko narysować i pokazać. E, oczywiście to są wszystko żarty, moi drodzy. E, ja po prostu mam dość specyficzne poczucie humoru i nie każdy jest w stanie to zrozumieć. Niemniej jednak zrobiłam Wam obrazki. I teraz, moi drodzy panowie, no ja Wam przekazuję tylko informację, a posłańca się nie zabija, prawda? E, I teraz tak. Nie wiem, jak mi wyjdzie wytłumaczenie tego wszystkiego, ale mam nadzieję, że przynajmniej coś Wam w głowach zostanie. Moi drodzy, przede wszystkim zaczynamy od tego, że zgodnie z medycyną chińską istnieje coś takiego jak obieg pięciu elementów. Do tych pięciu elementów przyporządkowane są poszczególne organy. I teraz to, co widzicie tutaj, to jest obieg odżywczy tych pięciu elementów. Te czerwone strzałeczki, które możecie zaobserwować, to, to jest obieg raniący, czyli to, w jaki sposób te żywioły reagują ze sobą, jeśli są w nierównowadze. I teraz tak, tu mamy element drzewa, ognia, ziemi, metalu, wody. Do elementu drzewa mamy, do elementu drzewa przynależy wątroba, pęcherzyk żółciowy, do elementu ognia jelito cienkie serce, do elementu ziemi żołądek śledziona, do elementu płuc, <laughs> Boże, do elementu metalu płuca, jelito grube, do elementu wody pęcherz moczowy, nerki. To tak w skrócie Was już przeszkoliłam w zakresie e, medycyny chińskiej. I teraz, moi drodzy, idziemy sobie dalej. Tu macie taką główkę, specjalnie Wam to narysowałam. I teraz chodzi o to, że każdy nasz narząd e, ma coś takiego jak meridian i ten meridian przebiega przez nasze ciało w określonej okolicy tego ciała. I teraz, moi drodzy, przez naszą głowę. Tutaj ja mówiłam o łysieniu u mężczyzn. Najczęściej oni łysieją w zakolach i od czubka głowy, prawda? I teraz zwróciłam Wam uwagę na to, że zakola jest to yy, układ pokarmowy, zwłaszcza żołądek, natomiast tu u góry pęcherzyk żółciowy. I teraz wszystko Wam pokażę. Proszę zwrócić uwagę na to, co tutaj jest yy, narysowane. Głowa, tu w tym miejscu, gdzie macie zakola, przechodzi nam meridian żołądka. Tam mamy punkt, który nazywa się w medycynie chińskiej Tou Wei. Ale to nie jest wszystko, moi drodzy, ponieważ o te punkty tutaj właśnie, gdzie wy macie zakola, zahacza wewnętrzny przebieg meridianu wątroby. Czyli do tego nam dochodzi wątroba. Przez całą głowę przebiega nam, zwłaszcza tutaj po bokach, przebiega nam meridian pęcherzyka żółciowego, ale przebiega przez naszą głowę również meridian pęcherza moczowego. I teraz tak, moi drodzy, e, czyli już widzimy, że cztery meridiany tak naprawdę przebiegają nam przez głowę. I teraz tak, element drzewa, czyli wątroba i pęcherzyk żółciowy. To wątroba jest, to są to bardzo negatywne i złe emocje. Jest to żal, złość, zawiść, nienawiść. I teraz jeśli my sobie nie poradzimy tutaj na tym poziomie z tymi emocjami, jeśli my ich nie przerobimy w kreatywność, to to zostaje odłożone w pęcherzyku żółciowym. Proszę zwrócić uwagę, jak wiele osób nie ma tego pęcherzyka żółciowego, moi drodzy. No dlaczego nie ma? No to są wszystkie te żale i złości, które nie zostały przepracowane. Chcesz się pozbyć pęcherzyka żółciowego? To przestań ze sobą pracować, proste. E, albo w ogóle ze sobą nie pracuj. Czyli to są już te dwa elementy. A więc jeśli ktoś ma w sobie bardzo dużo negatywnych emocji, tu mówimy o mężczyznach, doprowadza do tego, że ten element drzewa, bo element drzewa, czyli ta wątroba, pęcherzyk żółciowy, one bardzo często są w ogniu. Tam mamy ogień, tam mamy stan zapalny. I teraz co robi drzewo, które płonie, moi drodzy? Tu mamy element wody, pęcherz moczowy nerki. I pamiętajmy o tym, że ten meridian pęcherza moczowego przebiega nam również tutaj z tyłu głowy i w okolicach głowy, czyli tam, gdzie łysiejecie. Element drzewa, który płonie, wysysa nam całą wodę. Zawsze wyobraźcie sobie drzewo, które płonie. Co ono robi? Wysysa wodę, robi się ziemia sucha, tu jest element ziemi i ziemia nie rodzi. Przecież jeśli wyobrazicie sobie pożar w lesie czy gdziekolwiek, gdzie ten pożar był taki długotrwały, to ta ziemia jest jałowa i tam nic nie urośnie, prawda? Więc tu ja Wam na niebiesko zaznaczyłam te trzy elementy, które są kluczowe właśnie w tych Waszych dolegliwościach związanych z łysieniem. Czyli złe emocje zapoczątkowują cały proces zapalny. Jeśli nie ćwiczymy, nie jesteśmy kreatywni, tylko wciąż jesteśmy pogłębieni w negaty- zagłębieni w negatywnych uczuciach, ten element zaczyna osłabiać element wody i bezpośrednio atakuje element ziemi. Czyli już mamy zaatakowany pęcherz moczowy nerki i tu mamy żołądek śledziona. I teraz Ten element wody, czyli drzewo, element drzewa osłabiają nam negatywne emocje. Element wody osłabia nam strach. Natomiast element ziemi e, osłabiają nam takie rozmyślania, co by było gdyby, albo a, mogłem postąpić inaczej, mogłam postąpić inaczej. I wciąż żyjemy w przeszłości. I tu w tym trójkącie, moi drodzy, żyjemy wciąż w przeszłości. Lęk i strach, negatywne emocje i co by było, gdybym postąpiła inaczej. Należy zrozumieć, że my nie mamy już na to wpływu, nie mamy wpływu na to, co się wydarzyło. Najlepiej jest to wszystko puścić, zostawić i w ogóle przestać się tym interesować, tak? Im szybciej zaczniemy żyć w tu i teraz, tym lepiej dla nas. I teraz już, moi drodzy, widzimy, że ten element rozpalony prowadzi nam atak na żołądek i śledzionę i wy zaczynacie łysieć, macie zakola. Natomiast im dłużej jesteście w tej złości i żalu, tym bardziej po prostu łysiejecie od góry. I teraz do czego to doprowadza, moi drodzy? No do tego, że bije wam palma po prostu, o czym świadczą niektóre komentarze, które e, pousuwałam i niektórych panów, których poblokowałam. E, bo ja z wami w żadne dyskusje wdawać się, moi drodzy, nie będę, ponieważ poziom mojej wiedzy i to, co sobą reprezentuję, jest całkowicie odmienne do tego, co wy sobą reprezentujecie. No tak nisko upaść się po prostu nie da. A nie uda się, moi drodzy. No, no przecież wy tam jesteście. E, ale tutaj chcę przedstawić informacje dla ludzi, którzy rzeczywiście widzą problem i chcą go rozwiązać. A więc, moi drodzy, palma nam bije, kiedy mamy niedobory w elemencie wody. E, Im większe są niedobory płynów wewnętrznych, medycyna chińska jako krew określa wszystkie nasze płyny wewnętrzne. E, tu nie, my nie mówimy tylko po prostu o krwi, czy tylko o limfie. Wszystkie nasze płyny wewnętrzne to jest woda. Tu mamy cały nasz system hormonalny, moi drodzy. Jeśli tu dojdzie do zaburzeń, to tak naprawdę możecie borykać się z wieloma różnymi dolegliwościami i nikt nie będzie Wam mógł pomóc. Te dolegliwości w elemencie wody można rozpoznać, ale tutaj element wody, jeśli jest uszkodzony, to mamy właśnie problemy psychiczne, nerwice, depresje. Osoby, które mają ogień w elemencie ognia, jest bardzo łatwo rozpoznać, bo dobrze, nie będę tłumaczyć, bo już mi się czas, widzę, kończy na TikToku, nie będę tłumaczyć jak, ale tych ludzi po prostu widać i od takich ludzi najlepiej trzymać się po prostu z daleka. Niemniej jednak Proszę, żebyście sobie weszli do tego filmiku, który nagrałam wcześniej, ponieważ tam macie recepturę na to, w jaki sposób można byłoby zacząć sobie pomagać, jeśli chcecie robić to na własną rękę. Natomiast jeśli chcielibyście zacząć od przyczyny, czyli od słabych stron swojego organizmu i dobrać leczenie medycyną chińską, to ja Was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że chociaż tak w skrócie byłam Wam w stanie wytłumaczyć, dlaczego i co się takiego z Wami dzieje. Oczywiście każdy człowiek może zmienić swój charakter, może z sobą pracować, może wyzbyć się tych negatywnych emocji. Moi drodzy, to, że coś takiego wydarzyło się u Was, nie oznacza, że nie możecie po prostu zmienić siebie od wewnątrz, bo możecie, każdy może.